Co roku robię syropy. Dwa syropy, które są dla mnie najlepsze. Jeden jest syrop rozgrzewający do herbaty, a drugi odpornościowy. Są bardzo dobre i skuteczne, a więc potrzebny nam jest do, do pierwszego syropu pomarańcz, cytryny, imbir, kurkuma, a do drugiego czosnek, miód i cytryna. Tak więc zaczynamy. Najpierw musimy sparzyć cytrynę i pomarańcze, po prostu żeby z tej skóry pozbyć się tej chemii, którą nas faszerują. A więc jak już sparzymy, dobrze to po prostu trzeba tak wyparzyć. Później przetrzemy to ściereczką i możemy po prostu kroić w plastry. A więc do tego rozgrzewającego syropu potrzebne są składniki takie jak cytryna, pomarańcz, może być limonka, zioła mogą być świeże, te jak rozmaryn, tymianek, mięta, szałwia, dzika róża. Przyprawy to goździki, imbir, kurkuma, cynamon. Także ja nie wszystkie tutaj zużyję zioła, bo ja będę miała rozmaryn, tylko świeży, imbir, goździki i kurkumę. Każdy może sobie zrobić taki syrop według własnego uznania. Ja akurat w taki litrowy słoik mam już sprawdzone swoje składniki, a więc daję jedną, jednego pomarańcza, dwie cytryny, kawałek imbiru, no i trzy takie kurkumy. One są malutkie, to wystarczą trzy, no bo są też mocne. No i do tego właśnie dodaję goździki, cynamon. I tak na przemian przekładam w słoiku takie plastry. I oczywiście trzeba zalać miodem.
Możemy odstawić do lodówki na dwanaście, a nawet na dwadzieścia cztery godziny, tak żeby przesiąkły wszystkie składniki i wtedy będzie syrop wartościowy. A więc teraz drugi syrop jest, będzie odpornościowy. A więc do tego trzeba trzy cytryny, główkę czosnku, No i miód to po prostu tak jak kto tam uważa, na ile potrzebuje, w zależności jaki mamy słoik, o, tak bym powiedziała. I tą cytrynę przepoławiamy na pół, wyciskamy sok. Następnie przez praskę przeciśniemy czosnek. Wymieszamy wszystkie składniki z miodem i też odstawimy na dwanaście, a nawet dwadzieścia cztery godziny w lodówce i możemy później spożywać. Taki syrop odpornościowy ym, najlepiej przechowywać od dwóch do trzech tygodni. No ale u mnie na przykład to się nigdy nie zdarzyło, bo y, pijemy codziennie. I taki, taka dawka dzienna to, to taki kieliszek syropu dziennie. Także bardzo polecam, bo jest bardzo skuteczny na wirusy, na przeziębienia. Także bardzo polecam. I co najważniejsze, po tych trzech dobach wyciągamy syrop odpornościowy, czyli z czosnkiem, przecedzamy go i mamy wtedy krystaliczny syrop do spożycia. Chciałabym jeszcze nadmienić, że ważne są miody prawdziwe. Ja mam akurat dzisiaj mniszkowy. I co? Gdy już to wszystko połączymy te składniki, możemy zakręcić słoik, wstawić do lodówki na dwadzieścia cztery godziny i później odcedzamy po trzech dobach I mamy świetny syrop odpornościowy. A więc to na tyle. Jeśli Wam się spodobał ten filmik, po prostu dajcie kciuka w górę i czekam na Wasze subskrypcje. To będzie więcej filmików. Pozdrawiam i życzę zdrowia.